Witajcie, kochani!
Witajcie, kochani!
Zapraszamy na kolejną porcję newsów.
Porcję newsów. Najem senioralny. Maćku, mówi ci to coś?
Można sobie wynająć seniora?
<laughs> Na szczęście nie, ale tak naprawdę chodzi o temat, który może brzmieć oczywiście jak kolejny urzędniczy eksperyment, ale tak na serio może to być coś, co realnie poprawi komuś życie. A właśnie dokładnie chodzi o ten najem senioralny.
No dobra, ale co to jest?
No i wyobraź sobie, że jesteś seniorem, tak? Mieszkasz na 47. piętrze w bloku bez windy, masz 85 lat, kolana nie te, a codzienne wyjście z psem to oczywiście jest wyprawa jak na Giewont, tak? No i nagle pojawia się opcja. Gmina proponuje ci mieszkanie, tak? Na parterze, z windą, blisko przychodni, bardzo spokojna okolica. Ty się przeprowadzasz, a twoje mieszkanie trafia z powrotem do obiegu. Na wynajem komunalny dla młodszych.
Okej, brzmi fantastycznie, czyli gmina nie buduje nowych, tylko reorganizuje stare, tak?
No dokładnie tak. Wiesz, to jest taki właśnie sprytny recykling nieruchomości, bo mieszkań nie przybywa, ale można je lepiej dopasować do potrzeb ludzi, tak? Seniorzy zyskują wygodę i bezpieczeństwo, a młodzi dostęp do mieszkań, które wcześniej były zablokowane przez seniorów, jakkolwiek to brzmi.
Dobra, ale są w tym jakieś haczyki? Niedopowiedzenia, mały druczek?
No i teoretycznie nie, no bo to jest dopiero projekt, tak? Na razie też nie ma żadnych kryteriów dochodowych, nie trzeba być w żadnej trudnej sytuacji finansowej, wystarczy być po prostu seniorem, tak? I mieszkać, no nie wiem, wysoko. No i jasne, ktoś może nie chcieć się przeprowadzać, przywiązanie do miejsca, tak? Wspomnienia, sąsiedzi, ale to jest tylko propozycja, tak? To nie jest żaden przymus, no i myślę, że to się liczy.
Okej, czyli kto na tym wygrywa? Dla kogo to tak naprawdę jest?
No, w teorii wszyscy tak, no bo senior dostaje mieszkanie bardziej dopasowane do swojego wieku, do swoich potrzeb, a gmina dostaje oczywiście lokal na wynajem, a młodzi szansę na dach nad głową, na przykład w lepszej lokalizacji. I choć to nie rozwiąże oczywiście całego kryzysu mieszkaniowego, to może być jednym z tych drobnych ruchów, które realnie coś zmienią.
Dobra, a tak realnie, czy to ma sens?
No właśnie pytanie, tak, no bo teoretycznie senior mógłby sprzedać swoje mieszkanie, tak? Czyli jakby no, albo wymienić. Ale w praktyce wygląda to trochę inaczej, no bo dobrze wiesz, tak, sprzedaż nieruchomości na rynku to nie jest łatwa rzecz, to się wiąże się z jakimiś tam kosztami, tak, z całymi formalnościami. Do tego seniorzy często przywiązani są do swojego otoczenia, tak, a dostępność mniejszych mieszkań w dobrych lokalizacjach bywa po prostu ograniczona. No i projekt gminny to próba systemowego rozwiązania, które ułatwia rotację mieszkań, lepiej dopasowuje ofertę bez konieczności wielkich inwestycji.
No i oczywiście nie dla każdego to opcja, ale może pomóc tam, gdzie indywidualne rozwiązania są po prostu trudne do realizacji.
Okej, brzmi ciekawie.
Dokładnie.
Maciek, jak myślisz, co dzieje się w tym momencie w sztabach deweloperów?
Nie wiem. Ciągle liczą pliki po 23 roku i czekają na programy wsparcia spadku stóp.
No, coś w tym jest. Entuzjazm z początku roku opadł. Coraz więcej firm dopuszcza scenariusz spadków cen, a rekordowa oferta mieszkań sprzyja strategii przeczekania po stronie kupujących i nie pomaga w tym nawet obniżka stóp z maja.
Czyli będą obniżki?
Możliwe. Na ten moment obie strony pozostają w patowej sytuacji. Deweloperzy nie obniżają agresywnie cen, nie chcą już robić rabatów, tak jak z końcówką zeszłego roku. Kupujący liczą na te obniżki cen i jeszcze bardziej liczą na kolejne obniżki stóp procentowych. Obie strony czekają na kolejny ruch Rady Polityki Pieniężnej.
Czyli stopy procentowe i strategia przeczekania to jedyne, co wstrzymuje deweloperów w zasadzie tak, aby zejść ze swoich oczekiwań. Jest tak czy nie?
W tle jest jeszcze polityka. Ciągłe zmiany, projekt ustawy antypatodeweloperskiej oraz ustawa o jawności cen mieszkań. Deweloperzy też czekają na te zmiany i nie chcą zaliczyć falstartu.
A teraz porozmawiajmy trochę o luksusie. Maćku, z czym kojarzy ci się luksus?
Drogie auta, baseny, zegarki, wystawne przyjęcia, flamingi w tych basenach.
<laughs> Dlaczego flamingi?
Takie sprawy. Tak mi się kojarzy.
Okej. Dobra, to już nie jest luksus, bo luksusem, słuchajcie, teraz jest naprawdę wynajem mieszkania. I mówię tutaj nie o stronie właściciela mieszkania, tylko o najemcy, bo jeśli stać cię na wyjęcie mieszkania, szczególnie w dużym mieście, jak na przykład w Warszawie lub Krakowie, no to musisz naprawdę posiadać gruby portfel.
Aż taki gruby portfel? To tak na poważnie?
No tak, słuchaj, maj 2025 to już kolejny miesiąc, w którym najem w Polsce przestaje być opcją budżetową, tak? A zaczyna tak naprawdę przypominać sport finansowy.
Ale to naprawdę aż tak mocno poszło do góry?
No właśnie, nawet miesiąc do miesiąca, tak, ceny dalej idą w górę, a według danych z bankier.pl w maju w Warszawie ceny najmu wzrosły aż, albo może się wydawać, że tylko tak o 1%, we Wrocławiu o 3%, ale w Gdańsku już ponad 6%.
A to z porównaniem do lat wcześniejszych. Może to tylko chwilowa taka tendencja.
No właśnie, niestety nie, bo to jest długotrwały trend, tak? I tutaj Union Advisors pisze jasno. Średnie ceny najmu w większości dużych miast wzrosły o ponad 50% w porównaniu z 2021 rokiem. A w Krakowie tam kawalerki podrożały nawet o 70%.
Czyli pokój z aneksem kuchennym to już premium experience?
Dokładnie tak. Zresztą to nie tylko roczne porównania, tak? Inflacja, wzrost kosztów życia i brak nowych mieszkań napędzają te ceny, tak?
A przecież te stopy zaczęli obniżać.
No właśnie, ale problemem nie są tylko kredyty. Podaż mieszkań na wynajem to stoi w miejscu, tak? Bo deweloperzy spowolnili z budowami, sam zresztą o tym mówiłeś, a chętnych przybywa, tak? Studenci, migracje wewnętrzne, rynek pracy, w skrócie, no mieszkania się nie mnożą, a najemcy tak.
Czyli sytuacja pod tytułem płacisz jak za zboże, a mieszkasz jak w PRL-u?
No, czasami tak to wygląda. No ale powiedzmy to jasno, tak? To nie jest wina najemców ani właścicieli. To efekt po prostu braku strategii mieszkaniowej, słabej dostępności lokali i tego, że rynek po prostu nie nadąża za popytem.
Z reguły maj kojarzył się nam, wiesz, to był maj, pachniało Saska Kępa. A teraz pierwszy raz od października 23 mamy spadek stóp procentowych 5,75 na 5,25.
No to super, ja się bardzo cieszę z tego powodu.
No tak, tylko kredyty nadal są bardzo drogie.
Czyli ludzie nie ruszyli tłumnie do banku?
No raczej nie. Klienci częściej pytają o nieruchomości i sprawdzają swoją obecną zdolność. Jednocześnie telefony nie urywają się. Lekko wzrosła liczba prezentacji w biurach nieruchomości, ale do Eldorado z 2023 roku daleko, bardzo daleko. Kupujący wciąż liczą na przeceny, podaż rośnie, popyt jeszcze nie. Dodatkowo mówi się o kolejnych obniżkach stóp planowanych w lipcu. Przeczekanie to chyba najlepsze, co można teraz powiedzieć. Mi się kojarzy to z tym takim memem, gdzie dwóch Spider-Manów na siebie patrzy. I można powiedzieć, że jednym z tych Spider-Manów, powiedzmy, że ty będziesz kupującym, ja będę sprzedającym i oni tak wycelowani w siebie stoją.
Kochani, nie lękajcie się.
Widzimy się już za miesiąc.